Cześć, ja jestem Papier, a to jest World of Tanks. Dziś w tym krótkim, na około dwudziestominutowym nagraniu opowiem wam, o czym wam opowiem? No, o tym, co za niedługo nas czeka, a także jakieś kilka ciekawostek ze świata pancerza oraz gąsienicy i wielkokalibrowych dział. Jak widzicie, właśnie mam, oglądam sobie y, francuski niszczyciel czołgów czwartego tieru S A U czterdzieści i to właśnie nim zaczniemy swoją pierwszą bitwę. Jako iż zaczął się weekend, zaczęły się również pierwsze nagrania let's playowe na moim kanale. Już jutro będziecie mogli zobaczyć serię Call of Duty, a w niedzielę Just Cause'a dwa. Wszystko oczywiście w jakości H D, którą gwarantuje mój cudowny komputer. No i zaczynamy. Jesteśmy z dość ciężkimi wrogami. Poszło! No i właśnie zaczynamy grę. I od razu jakaś przyjemna kampa, jak to tam. Jak to ma wyglądać niszczyciel czołgów i ruszamy w stronę jeziora. Jak możecie zobaczyć w moim ekwipunku jeszcze mam pozostałości po specjalu, jakim było Golden Joystick, czyli mam jeszcze cover, czyli dodatkowy, czyli wzrost umiejętności mojej załogi o dziesięć procent. No i teraz czekamy tylko na naszą zwierzynę, która ochoczo podejdzie, aby zakosztować ołowiu. A niestety jest poza naszym zasięgiem. No, ale tutaj jakiegoś miśka próbujemy wyhaczyć. A W dwa nie, wszystko poza zasięgiem, trzeba zmienić pozycję i ruszyć się w swój pancerne cielsko. Więc tak, no to może przejdźmy do spraw takich kanałowych. No to co mogę wam powiedzieć? Kanał już ma dwa lata ponad, dokładnie dwadzieścia pięć miesięcy, bardzo okrągła, bardzo okrągły wiek. Tak.
No, no wiek, obrotu wiek, no obrotu, tak to dziwnie nazwijmy. <clears throat> Pierwszym filmem były takie moje nagrane telefonem komórkowym filmiki na skórce harcerskiej, takie niby to śmieszne miało być. No i śmieszne nie było. Potem stwierdziłem, że jest, potem je pokasowałem. I od lutego roku dwa tysiące jedenastego mój kanał zajmuje się głównie, to szumnie nazywam teledyskami, głównie do utworów.
Do licha, nie przebiliśmy pancerza!
A, trochę za gruby pancerz mam. Do teledysku do utworów Sabatona.
W dziesiątkę!
O, to ładnie wyszło. No i tak to właśnie wyglądało do tego czasu. W końcu w marcu tego roku postanowiłem, że kupię sobie komputer. A jak kupię komputer, to oczywiście jakoś postara-, postaram się coś się podzielić tym komputerem, tym moim szczęściem.
To musiał poczuć!
O ja cię!
Już po nas.
Ale mnie teraz załatwił. No, dobrze, dobrze, no to następna bitwa, nie będziemy patrzeć, jak nie, bo tutaj będzie tak niemrawo. No dobrze, weźmy sobie, a dobrze, Brytola. I od razu nie, idziemy od razu. No i tak to wyglądało sobie przez kilka słodkich miesięcy, że robiłem te teledyski do Sabatonu. W marcu postanowiłem, że komputer pora kupić, no więc podjąłem się pracy. Pracowałem przez siedem miesięcy i w tym czasie zarobiłem kwotę wystarczającą mi na zakup nowego komputera. Nie ukrywam, komputer jest naprawdę dobry. Może cieszyć się procesorem Intel Pen-, Intel Pentium, Jezus Maria, Intel i pięć, a także kartą graficzną GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt podkręcaną przez firmę M S I. No ale nie koniec tych przechwałek. Kolejna bitwa Capture the Flag. Jako czołg ciężki będę musiał znów, znów być w natarciu. Znów. No znów będę w natarciu.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Z niezbyt szczęśliwym działem Boforsa kaliber czterdzieści milimetrów. Dobrze, pojedziemy górą. Więc tak, co? No jutro czeka na nas Call of Duty dwa, a w najbliższą niedzielę Just Cause. Co tam jeszcze można zrobić? Jak będzie przerwa świąteczna, czyli trochę ponad miesiąc, to w tym okresie będzie również seria Call of Duty pięć World at War.
mm, bardzo takiej niepopul-, niepopularnej, jednej z mniej popularnych części z serii Call of Duty, aczkolwiek moim zdaniem bardzo dobrej. Bardzo dobra część, taka no, można powiedzieć bardzo, bardzo kontrowersyjna, ponieważ była bardzo brutalna.
Weszło jak w masło. Czołg zniszczony!
O, i tyle było tego mojego wylęgania. No cóż. No to znowu zmiana czołgu, niech to będzie Sturmgeschütze. I kolejna, i znowu wrzucamy się w wir walki. No to więc tak, co jeszcze mogę powiedzieć? No momento. No i znowu jestem na wizji. No, co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? No na przykład mogę powiedzieć, no to już przejdźmy do takich, mówiłem, obiecywałem na początku nagrania, że kilka ciekawostek spod pancerza, tak wam opowiem. Słowo czołg. Chociaż nie, nie, do tego dojdziemy. Najpierw od początku. Czołg jako wytwór brytyjskiej myśli technicznej był brytyjski, więc nazywano go po angielsku i po angielsku nazywał się tank. Tank tłumaczy się w dwojaki sposób, jako czołg i jako zbiornik. I właśnie tank przyjął, czołg przyjął nazwę zbiornika, gdyż wywiad angielski w ten sposób, tak, to była taka nazwa kodowa, w ten sposób y, starano się przed Niemcami ukryć, y, ukryć y, co to jest konkretnie.
Do boju.
I nazwano to tank, ponieważ pierwsze czołgi przypominały bardzo zbiorniki na paliwo. No i właśnie tak oto się przyjęło, że tank, czyli zbiornik, przyjęło się jako czołg, a w Polsce nazwa czołg przyjęła się od sposobu, w jaki się porusza, czyli się, no, no czołga się, można zbudować na gąsienicę, te gąsienice, o tutaj tak się, tak się, tak się, tak się czołgają, no, no i tank, no i tank się czołga, i czołg się czołga.
Podobało się? Mam więcej.
I chyba poszło w gąskę, i tak dobrze mówię, poszło w gąskę. No i jedziemy dalej. Co jeszcze mogę powiedzieć takich ciekawostek? To, to jest Sturmgeschütz trzy. Niemiecki niszczyciel czołgów. Konstrukcja bardzo, bardzo popularna. Wyprodukowano, oczywiście nie chcę mówić, nie chcę, nie chcę się zarzekać do tego, ale według moich informacji trzy tysiące sztuk. Znaczy, jeżeli się pomyliłem, to zwróćcie mi na to uwagę. Jeszcze to potem sprawdzę. Tak teraz, tak z takich moich... O, i tam jest V H P, czyli...
Trafienie krytyczne.
O, ty dziad. Ładnie.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
No.
Tutaj widzicie, to jest World of Tanks i World of Tanks po aktualizacji osiem zero zyskał bardzo dobry, bardzo dobry, no dość dobry silnik graficzno-fizyczny. No tak, ten pokaleczę może. O, o, właśnie widzicie. Zatrzymuję się. O, teraz akurat, ale obrócił się. O, widzicie, mam przyczepność, trochę opuszczę. I patrzcie, do piętnastu, ale dobra, nieważne. I co? No i dostał to silnik do wersja osiem zero. Różnie się to nazywa, tak? To zero osiem zero i na pewno na pewno osiem zero i tak to śmiesznie wygląda, ale nieważne. Chodzi o to, że gra po tej aktualizacji została naprawdę pięknie wygląda.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Pięknie wygląda, no i fizyka zaczęła naprawdę dużą rolę w tej, po tej aktualizacji odgrywać. Można było wepchnąć naszego adwersarza do wody, z przepaści, można było na niego zeskoczyć ze skały, czyli ogólnie rzecz ujmując, straciły się niewidzialne ściany. No i potem wyszła aktualizacja osiem jeden, gdzie dołączyły do niej brytyjskie pojazdy.
Wynośmy się stąd!
O, o, o Jezus, zrobiłem błąd, głupi błąd. Tam był czołg. O, no trudno się mówi. To wracam do garażu. No to jeszcze zaszczycę was. Zaszczycę, ojej. Nie no, wy mnie zaszczyćcie tym, że obejrzycie jeszcze jedną bitwę, takie mordowanie się będzie. No niech będzie V K. Coś tak, nie, nie, nie najlepiej gram. Black Skilla. Znaczy gram już trochę, trochę gram, gram, tak z półtora tysiąca bitew już jest. Ogólnie gra się przyjemnie. O, Kar... Nigdy się nie spotkałem z tym czołgiem. Tutaj mówię o tym na samej górze w mojej drużynie. Kairn, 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 nie wiem, nie jestem jak nie, nie jestem wybitnym lingwistą. Nie mam talentu do języków. Więc to, to jest to tamto. Chyba że to jest Brytol. Hm. Dobrze, nieważne. No to co? No co, ostatnia bitwa już chyba. Hm. Jesteśmy w dość ciężkim towarzystwie. Dosłownie i w przenośni.
Do boju!
Więc tak. Jesteśmy niemalże na samym dole. Ojej. Znowu silnik dostał w doła i jakimś dość niemiło trafił sobie tutaj. Ojej. Czemu, czemu tutaj te skargi są? Skargi wieży. Też ma jakieś skargi.
Skargi pięć. Nie wiem, jak się to liczba skargi. A ja sobie nie mogę zmienić skargi pozycji. Dobrze, nieważne, to, to takie małe pomówienie można pokazać. No i co? Jutro Call of Duty? O. Mam nadzieję, o ile nie będzie jakiegoś problemu. Trochę w zeszłym tygodniu był problem z przesłaniem filmu. Nawet nie wiem, czy owy film. Mam, nie no, bądźmy dobrej myśli. Chwila, tutaj tygrys dwa się czai. Ach. Tak się czai, że my go nie dopadniemy. Ale tam jest drugi tygrys dwa. Sięgniemy dziada. A, schował się. A to parszywiec. E, e, pochowali się. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Podobało się? Mam więcej.
I tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Schował się. A to idzie długo. Ale, ale teraz my się musimy schować, żeby nie paść ofiarą jakiegoś. No jest trochę ar, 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 arty, arty jest, więc nie można tak sobie kampić spokojnie. O, tam się czai. I dostanie zaraz. I... Oż ty masz karo szpetną. Tygrysek. Ojej, M trzydzieści sześć to nie, też nie sięgnę. O, ale ciebie. O, a, a Jezu. Się wszyscy pochowali. Parszywcy. O, o, ja znowu próbujemy coś wy ten. Wy, wy, wykombinować? Nie. Zmiana pozycji. Tygrys schowany. Tutaj M trzydzieści też schowany. trzydzieści sześć. Tu, tu, tutaj. No, ale spróbujmy się z tygrysem dwa pobawić. Go. Spróbujemy go maltretować. Może nadgryziemy go białe. Nawet. Dobra, ale do przodu, do przodu. I tak trochę zaczuję, że przynudzam, więc co by ciekawego wam powiedzieć? Hmm, hmm, hmm. Pershing. O, tu jest tygrys. Tygrys.
Trafienie krytyczne.
Ale dostał, ależ się ucieszyłem. Cofaj, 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 cofaj. Ach, zatrzymał się. Dobra, to idziemy do przodu. To też nie wyjeżdża. Aby tygrys martwy. Teraz idziemy im ma... robić problemy innym. No ale coś muszę wam opowiedzieć, bo nudzę, przynudzam ewidentnie. Suszę, suszę, suszę. No.
Jak widzicie, w moim małym, dzielnym czołgu, prototypie Tygryska. Tak, oczywiście to był prototyp Panzerkampfwagen sześć L G. Dość dobry czołg, nie ukrywam. Szósty tier. Na razie najlepsza moja zalota. Tutaj się schowam. Za winklem. Okej. I będziemy lecieli tak. Żeby się za bardzo nie wychylił. Tygrys będzie nas próbował tutaj uszczknąć. O, oddaj strzał, oddaj strzał, oddaj strzał. Szybko, szybko, szybko.
Trafienie krytyczne.
No i teraz my oddaliśmy strzał, ale tam z tyłu idzie K W, o, K W trzy. Ryste.
To musiało boleć.
Ach, goddammit. Nie w tą stronę.
Czołg zniszczony!
No i tyle tego było. No i to ostatnia bitwa na dziś i... No i co? Mam nadzieję, że za bardzo nie, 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 nie było dramatycznie. O, tutaj co to jest? Tak, to jest Bryton. No więc moja ciekawość została zaspokojona. No to co? No to... To do jutra. Trzymajcie się. Cześć.